Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na kolejny kalendarzowy odcinek. Tym razem będziemy sobie klasycznie otwierać kalendarz, a będzie to kalendarz Douglas Exclusive 2024. W zeszłym roku również ten kalendarz kupiłam, otwierałam go na kanale i moim zdaniem był on jednym z lepszych, jeśli chodzi o tą półkę cenową. Można powiedzieć, że kalendarz nie jest super tani, bo kosztuje 299 zł, ale biorąc pod uwagę ceny innych kalendarzy, które kosztują 600, 700, nawet 1000, no to ta cena jest w miarę ok. Wartość produktów w kalendarzu ma przekraczać 400 euro, czyli przeliczając na złotówki po obecnym kursie ma to wynosić około 1700-720 zł. Jak zwykle w tego typu odcinkach będę oczywiście w trakcie filmu mówić Wam, jaka jest wartość każdego produktu, jaka jest jego cena regularna. Jeżeli będą to mniejsze pojemności, miniaturki, no to będę przeliczać wartość z pełnowymiarowego opakowania. Kalendarz jak co roku wygląda bardzo podobnie. Jest to format otwierany, format książki z okienkami. Nie mamy tutaj może super grubego kartonu, nie mamy pudełeczek, które można później wykorzystać, ale trzeba brać pod uwagę, że kalendarz ma naprawdę dobrą cenę. Jeśli chodzi o grafikę, to bardzo mi się podoba, bo jest taka delikatna, elegancka. Mamy tutaj czerwone tło i złote elementy. Także kolorystyka jest zdecydowanie świąteczna. Po rozłożeniu kalendarz wygląda tak, jest on dosyć spory, także nie do końca zmieścił mi się w kadrze, ale mam nadzieję, że nie będzie Wam to przeszkadzać. Będę się starała pokazywać Wam z bliska każdy produkt, a myślę, że to jest właśnie najważniejsze. Zaczynamy sobie od jedyneczki, jest ona dosyć spora. Zaczynamy od bardzo fajnego i bardzo wartościowego produktu, który już po wyjęciu z kalendarza intensywnie mocno pachnie. Jest to marka Rituals, seria Ritual of Sakura, czyli zapach kwiat wiśni i z tego co pamiętam mleko ryżowe. Jest to kosmetyk pełnowymiarowy, mamy tutaj pojemność 70 ml, jego cena to 55 zł. Może nie jest to moja ulubiona seria, bo moim ulubionym zapachem z Ritualsa jest Ritual of Mehr, czyli kiedyś Happy Buddha, ale ten również jest ok, jest bardzo pudrowy, a przy tym taki delikatnie słodki, czuć lekko tą wiśnię, także myślę, że bardzo chętnie zużyję. Lecimy sobie z numerkiem 2 i mamy tutaj dosyć spore okienko. W dwójeczce znalazła się gąbeczka do makijażu, jest to Beauty Blender, ale w wersji mini. Ja kiedyś te mini Beauty Blendery miałam, kupiłam sobie dwupak na jakiejś wyprzedaży, nie pamiętam na jakiej konkretnie stronie, ale bardzo fajnie mi się sprawdzały, były super mięciutkie, także z tego produktu zdecydowanie się cieszę. Przeliczając z takiego dwupaku, który znalazłam w Sephorze w cenie 74 zł, za tą gąbeczkę wychodzi 37 zł. Przechodzimy sobie dalej, numerek 3 i trójkę Mamy tutaj na dole, a w trójce znalazła się maseczka Peter Thomas Roth. Jest to marka, którą kojarzę. Miałam kiedyś maskę Pumpkin i była genialna. Tym razem jest to maska Water Drench Hyaluronic Cloud Mask Hydrating Gel, czyli ma być to maska bardzo mocno nawilżająca, nawadniająca skórę. Ma formułę żelową, więc podejrzewam, że będzie przyjemnie odświeżająca. Ja miałam właśnie taką pojemność, tylko wersję Pumpkin, no i była mega wydajna. Tutaj mamy dokładnie 14 ml i przeliczając z pełnowymiarowego opakowania, wartość tej maski to 31 zł. Lecimy sobie z czwóreczką. Pod czwórką znalazła się mgiełka od Sol de Janeiro. Jest to miniaturka, pojemność 30 ml, wersja zapachowa 59. Ja tą mgiełkę mam, bardzo ten zapach lubię. Moim zdaniem będzie idealny na jesień, na zimę, bo jest lekko słodki, ale też lekko otulający. Nuty głowy to śliwka i słodki fiołek, nuty serca wanilia ambra, nuty bazy drzewo sandałowe wetyweria. Jeśli chodzi o cenę, przeliczając z opakowania 90 ml, za 30 wychodzi 37 zł. Lecimy sobie z piąteczką. Tutaj troszeczkę mniejsze okienko. I mamy tutaj coś do paznokci. Jest to oliwka do skórek od marki Neonail. Mamy tutaj 6,5 ml, także wydaje mi się, że jest to kosmetyk pełnowymiarowy. Jego cena regularna to 15 zł. Przechodzimy sobie do szóstki, czyli do Mikołajek. Tutaj okno naprawdę konkretne. No i sprawdźmy, co się tutaj kryje. Jak wspomniałam wcześniej, konkretna wielkość okienka, ale też konkretna wartość produktu. Mamy tutaj markę Babor i ampułki wersja Collagen Booster. Ampułki są w pojemności 2 ml, mamy tutaj 7 sztuk, także taką tygodniową kurację. Cena tego produktu w zależności od tego, gdzie chcemy go kupić, waha się między 130 a 200 zł, ale ta najtańsza cena była promocyjna, także po prostu to wypośrodkowałam i wpisałam, że wartość tych ampułek to 150 zł. Nie wiem, czy ten produkt jest wart swojej ceny, bo 200 zł to jest bardzo dużo, jak za 14 ml serum, no bo mamy tutaj po prostu serum tylko podzielone na ampułki. No ale fajnie, że ten zestaw się tutaj znalazł. Na pewno chętnie go sobie przetestuję. Lecimy sobie z siódemką. Tutaj mamy troszkę mniejsze okienko. W siódemce mamy kosmetyk makijażowy. Jest to marka Mesauda, marka włoska. W zeszłym roku w kalendarzu był tusz do rzęs. W tym roku mamy lip gloss, jest to Gloss Matrix, pojemność 5 ml. Wydaje mi się, że błyszczyk jest pełnowymiarowy, no bo jak widzicie, jest on całkiem spory. Mamy tutaj wersję przezroczystą 101 Glazed. Cena tego błyszczyku to 45 zł.
Przechodzimy sobie do ósemki, ósemeczka i już widzę, że tutaj mamy coś, co znam, ale powiem szczerze, że nigdy tego nie używałam. Jest to Deep Sleep Pillow Spray, czyli po prostu spray do poduszki, spray, który ma działanie usypiające. Z tego co pamiętam, mamy tutaj chyba lawendę. Marka to oczywiście This Works. Powiem szczerze, że nigdy mnie to nie kusiło. Miałam to chyba 2-3 razy i puściłam dalej, ale wydaje mi się, że w końcu nadszedł czas, żeby przetestować. Myślę, że po prostu spryskam poduszkę, no i zobaczę, jak to będzie działać. Może w ogóle zobaczmy, jak to pachnie, bo nie wiem, czy ja to kiedyś wąchałam. Okej, jest to zapach ziołowy. Czy ja tutaj czuję lawendę? Nie powiedziałabym. Przeczytałam opis na stronie Douglasa i mamy mieć tutaj lawendę, której w ogóle nie czuć. Mamy mieć wetywerię i rumianek. Dla mnie to jest taki bardzo mocny, bardzo ziołowy zapach. Może jak on rozejdzie się na poduszce, to będzie pachniał inaczej, ale pierwszy strzał zapachowy jest mocny, intensywny. Także szczerze mówiąc, nie wiem, czy będzie to coś dla mnie, ale myślę, że w końcu przetestuję. Jeśli chodzi o pojemność, jest to wersja mini, 10 ml. Wartość tego produktu to 14,50. Przechodzimy sobie do dziewiątki i dziewiątka jest tutaj. I tutaj mamy markę Dr. Hauschka. Wydaje mi się, że nigdy nic z tej marki nie testowałam. Jest to nawilżający krem pod oczy, pojemność 12,5 ml, także podejrzewam, że jest to kosmetyk pełnowymiarowy. Znalazłam ten krem na stronie Hebe, także przeczytam Wam dwa słowa na jego temat. Ananas, prawoślaz i nagietek działają rewitalizująco, uspokajająco, wygładzając drobne linie i zmarszczki. Destylat różany połączony z pielęgnacyjnymi olejkami z awokado, orzecha makadamia i rokitnika, nawilża, odżywia i tonizuje. Jak wspominałam wcześniej, krem jest pełnowymiarowy, 12,5 ml. Jest to kosmetyk nawilżający, więc myślę, że będzie bardzo uniwersalny. Jego cena to 127 zł. Lecimy sobie z dziesiątką i tutaj opakowanie, a raczej okienko, wygląda mi na kredkę, bo jest bardzo długie i bardzo cienkie. No i faktycznie tak jest. Mamy tutaj kredkę z Maka, a właściwie nie kredkę, a konturówkę. Jest to Lip Pencil w kolorze Whirl. Jeśli chodzi o ten odcień, to wydaje mi się, że będzie to bardzo ładny, delikatnie zgaszony nudziak. Na pewno przetestujemy tą kredkę na kanale. Pojemność to 1,45 grama, a jeśli chodzi o cenę, jest to 87 zł. Ja marki MAC za bardzo nie znam, w sumie nie tyle samej marki, co produktów tej marki, bo bardzo mało testowałam. Miałam jakieś pomadki, miałam mgiełkę, ale konturówki nigdy nie testowałam, także bardzo chętnie przetestuję ją z Wami na kanale. Lecimy sobie z numerkiem 11 i jedenastkę mamy tutaj. Także troszkę mniejsze okienko. Znalazła się marka, którą kojarzę właśnie z kalendarzy Douglasa. Miałam kiedyś płatki pod oczy, no i były całkiem ok.
Jest to marka 123. Mamy tutaj Magic Toner, pojemność 25 ml. Co prawda jak na tonik jest to dosyć mała pojemność, ale myślę, że na przetestowanie będzie ok, na kilka razy powinno wystarczyć. Przeliczając z pełnowymiarowego opakowania, wartość tego toniku to 21,50. Lecimy sobie z dwunastką i mamy tutaj dosyć duże okienko. A w dwunastce coś od marki Real Techniques i są to mini puszki. No powiem Wam, że wygląda to słodko. Przede wszystkim wygląda bardzo profesjonalnie, ale też mega cute. Są to takie malutkie puszeczki. Widzę, że jest też miejsce, żeby włożyć palec, także może być to bardzo wygodne. Także jak dla mnie naprawdę mega gadżet, jestem bardzo zadowolona. Myślę, że to się super sprawdzi do pudrowania okolicy pod oczami. Ostatnio miałam sobie kupić puszki od Maxineczki, no ale jak mam te, to myślę, że te od Maxineczki na razie odpuszczę. Mamy tutaj 3 sztuki, jest to dokładnie Mini Miracle Powder Puff Trio i cena takiego zestawu to 30 zł. Lecimy sobie z trzynastką. Pod trzynastką znalazła się marka Grown Alchemist. Wydaje mi się, że ona już w jakimś kalendarzu była, coś mi się kojarzy. Jest to peeling do twarzy. Mamy tutaj pojemność 20 ml. Kosmetyk w takiej pojemności nie jest dostępny w sprzedaży, także przeliczyłam cenę z pełnowymiarowego opakowania i za 20 ml wyszło mi aż 72 zł. Także niby taki maluszek, ale jednak wartość całkiem duża. Lecimy sobie z numerkiem 14. Mamy go tutaj. Pod 14 znalazła się woda kolońska. Jest to marka Abercrombie & Fitch. Niestety ciężko jest mi pokazać nazwę, bo mamy tutaj przezroczystą buteleczkę i bardzo delikatne napisy. Jak widzicie, jest to perfumetka z atomizerem. Mamy tutaj 10 ml. Jest to zapach Fierce. Cena, przeliczając z pełnowymiarowego opakowania, to 64 zł. Oczywiście sprawdzimy sobie ten zapach, zobaczymy, jak on pachnie. No, powiem Wam, że dosyć mocno, intensywnie i podejrzewam, że jest to unisex albo zapach męski. Jest taki bardzo mechowy, drzewny, nawet powiedziałabym, że lekko dymny. Jeżeli jest to zapach unisex, to myślę, że i tak nie będę go używać, pewnie oddam mężowi, no bo jak dla mnie jest to zapach zdecydowanie zbyt drzewny, zbyt mocny, taki typowo męski. Weszłam sobie jeszcze na stronę Douglasa, żeby zobaczyć, jakie tutaj mamy dokładnie nuty. Jest to kategoria drzewna, aromatyczna i dokładnie tak to czuję. Nuty głowy to cytryna, kardamon, petit grain.
Nuty morskie oraz jodła, nuty serca rozmaryn, konwalie, jaśmin, róża i szałwia. Nuty bazy to piżmo, wetiwer, mech dębowy, drzewo różane i drzewo sandałowe. I ten zapach dokładnie taki jest, czyli mocno dębowy, mocno drzewny, przy tym ma nuty przypraw i delikatne nuty świeżości. Lecimy sobie z kolejnym numerkiem, czyli z 15. I tutaj mamy mniejsze okienko. Kryje się w nim kosmetyk makijażowy, a jest to Smoky Eye Mascara od Bobbi Brown. Jest to pojemność 3 ml, także podejrzewam, że miniaturka. Mamy tutaj oczywiście kolor black. Wydaje mi się, że ja kiedyś tą maskarę miałam. Ona się chyba pojawiła w kalendarzu Zalando. Ja kalendarze kupuję od kilku lat, także już sporo ich otworzyłam i nie wszystko pamiętam, ale wydaje mi się, że tą maskarę testowałam. Jak mówiłam, pojemność to 3 ml, jej cena to 83,50. Przechodzimy sobie do numerku 16. Mamy go tutaj. W 16 znajduje się kosmetyk od marki Madara. Jest to serum z roślinną alternatywą dla retinolu. Mamy tutaj pojemność 15 ml. Tą markę również kojarzę z kalendarza Douglasa. Wydaje mi się, że w zeszłym roku też coś było. Pojemność to 15 ml, czyli połowa pełnowymiarowego opakowania. Wartość tego produktu to 70 zł. Dalej mamy 17, troszeczkę mniejsze okienko. I w 17 jest coś od marki Lia Cosmetics. W ogóle nie kojarzę, nie mam pojęcia, co to jest za marka. A jest to Powder Liquid Lipstick Color Blush. Kolor tej pomadki wygląda tak, także jest to bardzo ładny, taki lekko różany nudziak. Myślę, że nie jest dla mnie zbyt różowy, podejrzewam, że będę po niego sięgać. Niestety nie znalazłam tego produktu w internecie, nie mam pojęcia, co to jest za marka. Jest ona niby w kalendarzu, ale nie wiem, czy jest dostępna w Douglasie, bo jak wpisuję nazwę czy na stronie Douglasa, czy w Google, to nic takiego mi nie wyskakuje. Także nie będę strzelać, nie mam pojęcia, ile ta pomadka może kosztować, po prostu tą cenę sobie pominiemy. Przechodzimy dalej, numerek 18. I mamy tutaj klasyk w kalendarzach Douglasa, markę, której nie może zabraknąć, czyli oczywiście Anayaki. Jest to tym razem Ultra Time, maska na noc. Pojemność to 15 ml, także myślę, że całkiem sporo. Na przetestowanie będzie ok, starczy na dobrych kilka użyć. Cena przeliczając z pełnowymiarowego opakowania to 108 zł i 60 groszy. Przechodzimy sobie do numerku 19. Mamy tutaj kwadracik.
I w 19 znalazły się perfumy. Są to również klasyki, perfumy, które pojawiają się co roku, tylko w różnych wersjach, czyli Ariana Grande. Tym razem mamy perfumę Cloud w wersji pink. Wygląda to tak. No nie można powiedzieć, że to opakowanie nie jest słodziutkie, jest takie mega cute, przepięknie będzie wyglądać na toaletce, ale trochę mi się nie podoba to, że nie ma atomizera. Także musimy sobie po prostu te perfumy wylewać na skórę, przy tym uważać, żeby nie wylać za dużo. Także to jest jak dla mnie mały minus. No ale poza tym samo opakowanie naprawdę przepiękne. Jeśli chodzi o zapach, to on jest mega słodki, ale z drugiej strony czuję tutaj jakąś świeżość. Wydaje mi się, że jest to przełamane świeżymi owocami. Zerkniemy sobie jeszcze na nuty zapachowe. Nuty głowy to wanilia i woda kokosowa, nuty serca różowy ananas i smoczy owoc. I wydaje mi się, że to jest takie z jednej strony słodkie, a z drugiej lekko świeże. Nuty bazy to drewno bursztynowe, mech oraz nuta słodzonej praliny. I może ta pralina powoduje, że ten zapach jest aż tak słodki, no bo te owoce no dają tej świeżości, dają tego czegoś, ale mamy też mocną słodycz. Także myślę, że ten zapach na pewno sobie zostawię, na pewno przetestuję. Myślę, że może być to coś idealnego na wiosnę, na lato. Jeśli chodzi o pojemność, mamy tutaj 7,5 ml i przeliczając z pełnowymiarowego opakowania, wychodzi za te perfumy 54 zł. Przechodzimy sobie do 20 i niestety mamy tutaj lakier do paznokci. Mówię niestety, dlatego że ja klasycznych lakierów nie używam i nawet jeżeli będą one fancy, będą kosztowały nie wiadomo ile, no to po prostu nie są mi potrzebne. Ten lakier jest naprawdę drogi, bo on kosztuje aż 93 zł. Także z jednej strony mocno podnosi nam wartość kalendarza, ale z drugiej strony nie jest uniwersalny, nie jest to kosmetyk dla wszystkich, no bo bardzo dużo osób robi hybrydy, nie używa takich lakierów. Ja oddam mamie, bo moja mama akurat używa, ale wolałabym, żeby było tutaj coś innego. Przechodzimy sobie do 21. Mamy ją tutaj na dole. Pod numerkiem 21 znalazła się marka, która kiedyś była mega popularna i nawet był moment, że myślałam nad tym, żeby coś kupić. Ostatecznie nic nie testowałam, także myślę, że ten kosmetyk zostawię i przetestuję. Jest to marka Florence by Mills i mamy tutaj Dreamy Dew Moisturizer, czyli po prostu krem do twarzy. Pojemność to 30 ml, więc wydaje mi się, że jest to pojemność pełnowymiarowa. Cena tego kremu to 75 zł. 22 to największe okienko z kalendarza, jest ono tutaj na dole i w 22 znalazły się płatki pod oczy. Jest to oczywiście marka Starskin, pojawia się co roku w kalendarzach Douglasa, także w tym roku również jej nie zabrakło. Mamy tutaj Gold Mask Eye. To płatki rewitalizujące, jedna para. Cena takich płatków to 33 zł. Przechodzimy sobie do 23.
I znalazła się tutaj jakaś kredka. Jest to marka Zoeva, seria Velvet Love. Pamiętam, że w zeszłorocznym kalendarzu również znalazła się identyczna seria, tylko była to wtedy konturówka do ust, a tutaj mamy kredkę. Jest to eyeliner pencil, wersja Metallic Hazel. Jeśli metallic, to oczywiście kredka błyszcząca, nawet powiedziałabym, że błyszcząca z drobinkami. Wygląda to tak i muszę przyznać, że ten kolor jest bardzo ładny. On jest niby brązowy, orzechowy, ale taki dosyć chłodny. No naprawdę ciekawy odcień. Pojemność tej kredki to 1,2 grama. Mamy tutaj produkt pełnowymiarowy. Jej cena to 79 zł. Została nam 24, co prawda małe okienko, ale mam nadzieję, że będzie fajne. No i faktycznie takie jest. Mamy tutaj perfumy, jest to marka MCM. Ja szczerze mówiąc tej marki nie kojarzę. Wydaje mi się, że w Polsce ona nie jest zbyt popularna. W zeszłym roku również był taki plecaczek, ale była to wersja czarna, męska. W tym roku mamy wersję damską i jest to zapach Crush. Mamy tutaj dokładnie 7 ml i jeśli chodzi o wartość, jest to 93,50. Oczywiście sprawdzimy sobie zapach. Jestem bardzo ciekawa, jak te perfumy pachną. Powiem szczerze, że nie wiem, co mam myśleć, bo z jednej strony czuję tutaj owoce, a ja uwielbiam owocowe nuty, ale z drugiej strony chyba dosyć mocno przebija róża, także nie wiem, czy będzie to zapach dla mnie. Oczywiście sprawdzimy sobie jeszcze nuty. W nucie głowy mamy brzoskwinię, czarną porzeczkę, gruszkę i pieprz. I właśnie ta brzoskwinia jest tutaj na początku dosyć mocno wyczuwalna. Nuty serca to magnolia, piwonia i róża. No i później właśnie wchodzi ta róża. I na końcu mamy nuty bazy, czyli drewno cedrowe, kaszmir i piżmo. No w sumie nie wiem. Z jednej strony mi się podobają, bo są takie lekko owocowe, słodkawe, ale ta róża no troszkę mi tutaj przebija. Że po prostu się zastanowię, jeżeli mi nie podejdą, to oddam mojej mamie, ale myślę, że zapach jest dosyć uniwersalny i podejrzewam, że wiele osób będzie z niego zadowolonych. Kalendarz jest już pusty, także przyszedł czas na podsumowanie. Powiem Wam, że jak patrzę na tą zawartość, to mega mi się ona podoba. Nie wiem, czy ten kalendarz nie jest nawet fajniejszy niż w zeszłym roku. Po pierwsze dlatego, że mamy tutaj naprawdę sporo pełnowymiarowych produktów, a trzeba zwrócić uwagę na to, że cena jest dosyć niska. Po drugie mamy naprawdę różne kategorie, od pielęgnacji twarzy po zapachy. Mamy akcesoria makijażowe, mamy coś do paznokci, coś do ciała. Mamy sporo kosmetyków do makijażu, także myślę, że jest to fajnie skomponowane, fajnie zróżnicowane, jest trochę tego, trochę tego, trochę tamtego. No ten kalendarz po prostu jest ciekawy. Zaczniemy sobie od pielęgnacji twarzy i tutaj mamy 9 produktów, tak naprawdę z każdych podkategorii. Mamy dwie maseczki, tonik, krem do twarzy, Serum, serum w ampułkach, krem pod oczy oraz płatki pod oczy. Także bardzo dużo się dzieje. Zapachy mamy 4, każdy z innej parafii. Mamy perfumy Ariana Grande, perfumy MCM, mamy wodę kolońską oraz mgiełkę Sol de Janeiro. Także myślę, że również bardzo ok. Kolejna kategoria to akcesoria makijażowe. Ja osobiście jestem mega zadowolona. Mamy tutaj zestaw 3 mini puszków oraz mini beauty blender. Na pewno będę używać. Kategoria makijaż i tutaj mamy 5 produktów, 3 produkty do ust, pomadka, konturówka oraz błyszczyk. I do tego jeszcze mamy 2 produkty do oczu, kredka metalik oraz tusz do rzęs. Także jeśli chodzi o tą kategorię, również jestem zadowolona. Najmniej jestem zadowolona z kategorii paznokcie, oliwka jest ok, no ale jeśli chodzi o lakier, no nie jest on dla mnie, bo ja takich lakierów nie używam, ale oczywiście jest to kwestia indywidualna. Jeżeli używacie klasycznych lakierów, no to myślę, że będziecie zadowoleni. Kolorek jest bardzo ładny, moim zdaniem taki typowo jesienny. Ostatnie dwie kategorie, czyli pielęgnacja ciała i krem do rąk z Ritualsa. Z tego produktu jestem bardzo zadowolona. I ostatnia kategoria, powiedziałabym relaks. W sumie nie wiem, do czego to zaliczyć. Jest to mgiełka ułatwiająca zasypianie Deep Sleep Pillow Spray. W przypadku tego produktu mogłoby go w kalendarzu nie być. Zdecydowanie wolałabym, żeby było tutaj coś innego, ale myślę, że będą osoby, które będą z tego produktu zadowolone. Na koniec podsumowanie wartości produktów. Cena kalendarza 299 zł, wartość kosmetyków 1475,50 plus pomadka Lia Cosmetics, której ceny niestety nie znalazłam. Także już tak ostatecznie podsumowując, moim zdaniem czerwony kalendarz z Douglasa kolejny rok nie zawodzi, jest wart uwagi, jest wart zakupu, kosztuje 299 zł, a wartość produktów to około 1500 zł. Także ja jestem z tego kalendarza bardzo zadowolona, myślę, że większość kosmetyków sobie zostawię, będę testować, może jakieś tam pojedyncze rzeczy oddam mojej mamie, ale patrząc na całokształt i biorąc pod uwagę cenę, czyli 299 zł, moim zdaniem kalendarz jest rewelacyjny. Jeżeli ten filmik Wam się spodobał i miło spędziliście ze mną czas, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym kalendarzu, jak podoba Wam się zawartość. Napiszcie też, jak to u Was jest, czy kupujecie kalendarz i otwieracie w grudniu po jednym okienku, czy może tak jak ja, kupujecie po prostu dla zawartości i otwieracie od razu cały. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!